I on mówi tak, jeśli się nie odmienicie, nie staniecie jak dzieci. O co mu chodziło, że trzeba się zmniejszyć wzrostowo? O tak! Kto się więc uniży jak to dziecko, ten jest największy w Królestwie Niebieskim i kto by przyjął jedno takie dziecko w imię moje, mnie przyjmuje. On tu różne rzeczy mówi. Nie tylko w jednym wymiarze możemy interpretować ten tekst. Że chodzi o przyjęcie dziecka na przykład, no w ogóle dziecka przyjęcie, nie? Człowieka. Albo kogoś małego przyjęcie, nie? Ale on też mówi o tym, że trzeba w sobie zobaczyć też dziecko i zgodzić się na to, że człowiek też w sobie ma dziecko. Że to dziecko potrzebuje przytulenia, cmoknięcia, zauważenia, pochwalenia, że to dziecko też jest niedojrzałe, głupie, pstrokate, nie wiadomo jakie. To są bardzo poważne osoby, w poważnym wieku. I one wam mogą złożyć świadectwo, że czasem się zachowują niedojrzale. Prawda? Ja nie jestem aż w takim poważnym wieku. <laughs> I też mogę powiedzieć, że czasem się głupio zachowuję. Naprawdę. I Pan nam daje taką radość w tym i taką wolność, że nie musimy przed Nim nikogo udawać. Naprawdę. Jest w nas lęk przed odkryciem tej bezsilności wobec rzeczywistości. Jest wstyd przyznać się, że wszystko nas po prostu przerasta i wcale nie wiemy, jak się zachować i że wiele rzeczy spapraliśmy. Boimy się pokazać, że jesteśmy dziećmi. Widziałem kiedyś dziecko, które ręką bawiło się w kupie. Został mi ten obraz do dzisiaj, bo to jest takie prawdziwe. Jest więc w nas pragnienie ukrycia i usprawiedliwienia swoich wysiłków, zresztą nieudolnych, dzięki którym staramy się ze wszystkich sił ukryć nasze porażki, które są jak certyfikat dziecięctwa Bożego. Porażka to jest dyplom, że nadajesz się do nieba. Jeśli umiesz przyjąć porażkę, to nadajesz się do nieba. Jeśli umiesz przyjąć porażkę, mówisz, no tak, to była porażka. Byłem nieudolny, nie udało się. Bardzo dobrze. Jezus, wysłuchując naszych modlitw o to, aby w nas w końcu uczynił dziećmi, nie będzie nam przecież dawał ubrań z okresu pierwszej Komunii Świętej, nie? I mówi, Panie, ja chcę być jak dziecko. No to masz tu ubranko. Krótkie spodenki. <laughs> Po co mi to, Panie? On raczej nas przez sytuację pomniejszy. A jaka sytuacja może cię pomniejszyć? Taka sytuacja, w której nie czujesz się wyżej od innych, tak? Aha. To już chyba dużo mówi. Wszystko dla pokoju. On może wtedy nam dać takie wydarzenia, które udowodnią nam, że nie jesteśmy dojrzali, ani nawet dorośli do stwierdzenia tego, że jesteśmy niedojrzali.
On nam może stworzyć takie wydarzenia, w których wyjdzie na jaw, że jesteśmy niedojrzali. Lubisz takie sytuacje? Oj, oj, pokochaj je, bo to są jedynie boskie sytuacje. <laughs> To diabeł nie ma nic już do powiedzenia, bo ty jesteś przegrany tutaj, tylko pokora jest. Pycha jest wszędzie tam, gdzie człowiek jest zadowolony z siebie. Może być zadowolony z siebie. W tym znaczeniu złym, nie? Że może być dumny z siebie. No właśnie, nie udało się im. Piotrowi się nie udało być wiernym przy Magdalenie. No i dlatego to, to co nieudane było w nich udane, boskie. Tak. Um, cóż w nas jest bowiem prawdziwsze? Słabość czy moc? Bezsilność czy zaradność? Radzenie sobie z życiem czy nie radzenie sobie z nim? Wielkość czy małość? Pytasz się może tak. Bo tu być może są takie osoby, które mówią sobie, Boże, ale w moim życiu to akurat wszystko się nie udało. Co chciałem osiągnąć, wszystko się spaprało. Co chciałam osiągnąć, wszystko wyszło bokiem. To ty masz najbardziej boskie życie. Ja nie żartuję. No i bardzo dobrze. Komu to życie nie wyjdzie, tam to wyszło. To jest naprawdę tak. Patrzysz na niego. Zobacz, on nie siedzi w kapciach na wersalce z koroną na głowie. Wisi na krzyżu, przegrany. I ty mówisz, wielbię cię, Panie. Czy wiesz, co mówisz? To wielbię znaczy, ja chcę cię naśladować. A on mówi z krzyża, no to będziesz miał pokrzyżowane życie. Ależ Panie, tak, chcę mieć pokrzyżowane życie, tak? Wy już macie pokrzyżowane. I całe szczęście. Szczęście w nieszczęściu. I to jest wynalazek Jezusa na tym świecie. Gdyby nie On, to nieszczęście byłoby tylko nieszczęściem. No i dlatego On mówi o błogosławieństwach, przekleństwach, nie, że smutni będą się radować, że ci, którzy płaczą, będą się śmiać, że ci, którzy są ubodzy, są bogaci. Nie mówi tak? Widzicie? Bo chrześcijanin to jest ktoś, kto ma cierpliwość doczekać się przemiany nieszczęścia w szczęście. Bo prawdziwa radość to jest przezwyciężony smutek. I jeśli ktoś chce doczekać się Królestwa Niebieskiego, to niech wejdzie w najgłębszy cień, w koszmar swojego życia, w cień swojego życia, w krzyż swojego życia, w samotność swojego życia, w przegraną swojego życia i czeka, aż to wszystko zabłyśnie blaskiem. I wtedy się okaże, że wlazł w sam środek rozkoszy. Jestem tego absolutnie pewien, co mówię, bo mógłbym to powiedzieć tekstami Pisma Świętego, ale mówię Słowem Bożym, chociaż nie jest to cytat. To jest sama istota zbawienia.
Pan powiedział nam tak, że wystarczy odrobina kwasu, żeby zakwasiła całe ciasto. Człowiek nie musi głosić rekolekcji, nie musi głosić przez media, nie musi pisać książek. Ja nie muszę nic zrobić i wy nic nie musicie zrobić. Wystarczy, że macie w sercu przekonanie co do prawdy. I wtedy człowiek już inaczej nawet palcem rusza. Bo przekonania wychodzą nawet w najmniejszych gestach. Zauważyliście to? I to już się udziela innym. Kiedy ktoś jest przekonany co do prawdy o zbawieniu, to on tak się zachowuje, tak patrzy, tak mówi, prawda, że się to czuje. Na pewno to się wyczuwa. Tak, ale też jest inne działanie człowieka. I on przemienia rzeczywistość. To, to jest Jezus powiedział, że wy będziecie solą, nie że odrobiną. I świat od razu nabierze smaku. Tertulian mówi, wy chrześcijanie jesteście, chrześcijanie to trzeba odróżnić od chrześcijan. Chrześcijanie w tym znaczeniu wiedzą, o co chodzi, nie? Są w Bogu. Wy jesteście, mówią, duszą tego świata. Świat to jest ciało, a wy jesteście duszą. Nie muszą być wszyscy nawróceni, wy nadajecie życie innym. Dusza tego świata, nie? Jezus powiedział, bardzo wiele godzin spędzał ze swoimi uczniami, mnóstwo godzin, bez przerwy gadał z nimi. Szczególnie Ewangelia Jana to pokazuje, że mnóstwo czasu spędzał na rozmowach. Dlaczego? Bo jak się dużo mówi, to się pogłębiają więzy. I on miał już takie relacje z nimi, że pewnego dnia powiedział tak. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, nie wie, co mówi jego Pan. Ale nazywam was przyjaciółmi, bo oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca. Czyli przyjaźń jest ściśle uzależniona od tego, że się dużo go słucha. Mówi. Dialog. Nie głuchoniemy. Kupmy sobie Walkmany i sobie kupmy również kasety z Pismem Świętym. Pewnej nocy byłem zrozpaczony i zbuntowany, ponieważ moja bezsilność, niezaradność, nieopanowanie, głupota w ciągu dnia tak dały o sobie znać, że zobaczyłem sobie po prostu dzieciaka, który w ogóle nie umie ocenić sytuacji, a wydaje mu się, że umie. No bo po takich konferencjach, rekolekcjach człowiek może wyjść i myśleć sobie, kurczę, ale ja to wiem, nie? To jest iluzja. I że w ogóle nie umiem panować nad sobą. Są takie dni, kiedy człowiek sobie mocno z tego zdaje sprawę. A tu zostałem ojcem duchowym seminarium.
Piłat i Jezus, nie? No bo funkcja to Piłat, a prawda to Jezus. On. Trudno to pogodzić. Nie? Ktoś zostaje dyrektorem, a jednocześnie odkrywa w sobie dzieciaka. To wiadomo, gdzie jest Piłat, a gdzie Jezus, nie? Bo mu trudno być jako dyrektor i na przykład niepoważnie się zachować, dłubać w nosie przy wszystkich. Nie? Każdy dłubie w nosie, ale nikt nie robi tego przy wszystkich. <laughs> Przepraszam, to już było trywialne. Kiedy przyjechałem do tego seminarium, poczułem się zupełnie jak rybka kupiona w sklepie egzotycznym, która nagle jest wpuszczona do akwarium. Ja tak o szybę się obijam, nie wiem w którą stronę. Uderzałem w szybę, rozbijałem się o kamienie, zderzałem się z innymi rybami, nie wiedziałem, jak płynąć. Yy, bałem się, byłem agresywny, nieumiejętny, zupełnie nie na miarę ojca duchownego. Robiłem mnóstwo błędów. Patrzyli na mnie, to jest ojciec duchowny, nie? A ja się odbijałem od korytarzy po prostu. <laughs> Nie wiedziałem, gdzie chodzić. Czułem się mały, zagubiony, dlatego yy, byłem zły, ponieważ chciałem ukryć swoją nieporadność pod maską pogardy i złości, nie? Jak człowiek sobie z czymś nie radzi, to wtedy wchodzi w złość, żeby ukryć to, z czym sobie nie radzi. Więc patrzyłem na innych z pogardą, raniłem obmową, agresją, czymś tam, no nie wiem. Na co byłem zły? Na sytuację, że zostałem na przykład ojcem duchownym albo jakimś tam autorytetem bez, bez, bez niczego. Byłem zły na siebie, że sobie z tym nie radzę. Skąd się bierze nas duża porcja złości? Na innych. Dlatego, że inni są rzeczywiście tak źli? Czy dlatego, że sobie z nimi my nie radzimy? Ale gdybyś sobie powiedział, no nie radzę sobie z nimi. I uśmiechnął się do lusterka i powiedział tak. <laughs> Byłoby trochę luźniej. Na co byłem zły? Na to, że nie umiem żyć, nie umiem być dojrzały, nie panuję nad sytuacją, nad emocjami, nie mam zawsze racji, często w ogóle nie mam racji, mylę się, mówię czasem głupstwa, nie umiem się zachować, boję się, wstydzę się. Wy też tak, nie? Jak dobrze sobie o tym powiedzieć. Wcale nie jestem lepszy od innych ludzi, od innych, a inni patrząc na mnie oczekują ode mnie dojrzałości, którą, która jest kosmicznie niedostępna dla mnie. A dziś? A dziś? Um, dziś Pan nas wzywa do tego, żebyśmy w tym wszystkim szukali radości, a nie złości. Właśnie ta słabość i odkrycie w sobie dziecka dziś jest dla mnie łaską, dla ciebie jest łaską. Dziś to, co Bóg do ciebie mówi, mówi tak, teraz już się nie bój tego, tylko ciesz się z tego. Choć wczoraj może wydawało ci się to być przekleństwem, dziś spójrz na to jako na błogosławieństwo. Dziś możesz zobaczyć w tym pragnienie Boga, abyś był jak dziecko. To jest twój paszport do nieba, twoje nieudane historyjki.
Nie lękaj się warunków, w których odkrywasz lęki, bo one właśnie powalają nas na kolana i uczą dziecięcej modlitwy. Zobacz, kiedy się najprawdziwiej modlisz. Kiedy odkrywasz, że nieprawdziwie żyjesz. Kiedy cię tak życie <laughs> złamie, niekoniecznie cierpieniem, tylko po prostu lękiem, bezradnością. Dlatego Pan Bóg czasem nam pozwala przeżywać tą bezradność, bezsilność, bo mówi, no tak bym chciał wreszcie usłyszeć coś autentycznego z twoich ust. Ciągle mówisz tylko takie cytaty. Załatwię ci takie przeżycie, że się prawdziwie pomodlisz. Bo już znudziłem się tymi cytatami. Zbawienie jest dostępne dla tych, którzy są osaczeni przez przygniatające okoliczności. Kto radzi sobie z życiem, nie szuka pomocy u Boga. Kto nie szuka Boga, nie znajduje zbawienia. E, trzeba nam w życiu zobaczyć, że wszystko nas przerasta, by zawołać do Boga: zbaw mnie. Trzeba być głęboko w dole, by modlitwa była głęboka, nie? Jak może być głęboka modlitwa, jeśli człowiek głęboko w dole nie jest? To, co przeżywasz więc, co jest nawet twoim dołem, jest potrzebne dla głębi twojej modlitwy. Kiedy Jonasz się pomodlił pierwszy raz w życiu? Wiecie kiedy? No, kiedy był wewnątrz ryby w jej jelitach, a może nawet już... <laughs> Wtedy dopiero się pomodlił. I czasem jest tak, że wtedy, kiedy inni cię mają, to ty się modlisz. <laughs> Przepraszam, śmieję się, Pan mi to wybaczy, ale bo to jest radość z Królestwa Niebieskiego. No. Zrób sobie ćwiczenie. Przyjmij swoje wewnętrzne dziecko, może swojego Jezusa stojącego przed Piłatem. Może w wolnej chwili na tych dniach skupienia wyobraź sobie takie małe dziecko o twojej twarzyczce. Z takiej fotografii najlepiej, którą z dzieciństwa nie lubiałeś <laughs> oglądać. Jeśli jesteś kobietą, niech to będzie dziewczynka. Jeśli mężczyzną, oczywiście chłopczyk. Stoi przed tobą, jest ucieleśnieniem tego wszystkiego, co w sobie nie lubisz. I czemu sam w sobie się sprzeciwiasz. Może być to wspomnienie nawet e, twojego dzieciństwa z tego okresu, którego nie lubisz wspominać. Schylone, może ma spuszczoną główkę, ma smutek Jezusowego oblicza. Stoi jak Jezus przed Piłatem. Stoi jak twoja najgorsza przeszłość przed tobą. Po tym wszystkim, co Pan ci powiedział na tej konferencji, pomyśl, co możesz zrobić dla niego. Czy pozwolisz mu nie istnieć, czy zgodzisz się na jego istnienie? Czy mu ciągle będziesz grozić palcem i nie wolno, nie zgadzam się na ciebie, musisz, powinieneś, musisz coś zrobić, musisz się wziąć w garść, musisz udawać. Czy też powiesz mu, no kocham cię.
Chcesz postąpić z nim jak Piłat z Jezusem, umyć ręce, odrzucić. Czy też może postąpić jak Jezus głuchoniemy, który wziął swoje ojcowskie ręce. Może przyjmiesz go znowu i powiesz mu: zgadzam się na ciebie, kocham cię, kocham twoją słabość, kocham twoją nieudolność, kocham twoje klęski, kocham twoje pomyłki, kocham twoje upadki, kocham twoje lęki, kocham twoje tchórzostwo, kocham to, że nie umiesz się obronić, że nie umiesz się usprawiedliwić. Kocham to, że byłeś wyśmiany, kocham to, że byłeś poniżony, kocham to, że byłeś przekreślony, że inni ciebie uczynili nikim. Kocham to, bo w tym jest Jezus. Kocham Ciebie nawet wtedy, kiedy mi się wydaje, że byłeś koszmarem dla mnie samego. Kocham, że nikt we mnie nie wierzył, że sobie nie radziłem z niczym, z uczuciami, z intelektem, z życiem, z pracą, z ludźmi. Kocham Ciebie. Zgadzam się na Ciebie. Chcę już nigdy nie odrzucać Ciebie, ani się nie wstydzić. Chcę Cię takiego zawsze przedstawiać Bogu i sobie. Dobrze by było, byś dziś uczynił taką modlitwę. Bardzo serdecznie Cię do tego zapraszam, żebyś sobie dał szansę dzisiaj, żebyś sobie dzisiaj dała szansę. No bo po cóż byłoby tak dużo czasu słuchać mnie, a może nawet nie mnie, i nie przyjąć siebie samego.